Mgła mózgowa. Co to takiego? Każdy z nas słyszał na pewno o takim objawie neurologicznym po najsłynniejszej chorobie świata, która występuje jako powikłanie. Takie jakby myśli znajdowały się za ścianą, jakbyś nie miał dostępu, nie miała dostępu do własnych myśli. Co uważam, że należy w tej sytuacji zastosować? Oczywiście warto zawsze się poradzić swojego lekarza. Niemniej jednak generalnie jest to trudny temat i zalecane jest więcej odpoczynku, mniej stresu. No oczywiście w dzisiejszych czasach to jest bardzo dobre zalecenie. Ja jednakowoż zalecam witaminy z grupy B. I to w dużych dawkach witaminy B kompleks. Dlatego, że witamina B kompleks działa genialnie na środkowy układ nerwowy, a niacyna, czyli tak zwane B3, poprzez efekt flash, czyli kwas nikotynowy trzeba zażywać, a nie nikotynamid, powoduje dokrwienie wszystkich maleńkich naczyń włosowatych i ukrwienie lepsze mózgu. Bardzo ważne, żeby tą niacynę brać aż do efektu flash, czyli jeżeli 500 mg nie wystarcza, wziąć 1000, jeżeli 1000 nie wystarcza, wziąć